Witajcie po raz pierwszy na mym pierwszym bicie. Pierwszy raz słyszycie, jeszcze nie raz usłyszycie. Możecie to hejtować, cały bit ubrany w tekst. Co byście nie wymyślili, to nie zabijecie mnie. Zapraszam na nową stronę FunMotoVlog. Otwartą z kolegą, naszą pasją jest moto. Pokażemy właśnie wam, że to pasja uszczęśliwia. Ryk silnika, opon pisk, to jest ma liryka. Ziom do mnie nie pikaj, moto na życie technika. Zobaczycie to na spontanicznych filmikach, naszych chwilach, zdjęciach i różnych podpisach. Wygłupiają się, tworzymy swój styl życia. Lajkuj, aby dodać nam uczucie wsparcia. Komentuj, dodasz nam uśmiech odpisywania. Udostępniaj to, aby inni poznawali, tak aby wszyscy się przy tym rozbawiali. Czekamy na wsparcie, na wasze lajki, wasze oglądanie, wasze komentarze, każde udostępnianie, pomocy darowanie. Z góry dziękujemy wam za wasze wsparcie.